Easy.
Skręć.
Bucket, you got your
Najechałeś na błoto.
No, not too much.
Nie za daleko.
Slow.
Stop.
Stop. Get your tires on the road.
Wróć na drogę.
Go. Quit putting them in the middle. Look what you did.
Nie wjeżdżaj na środek.
Okay, I was stuck in the middle and I had to cross the road to get to the other side.
Ugrzązłem po środku i musiałem przejechać na drugą stronę drogi.
I can't jump the loader.
Nie mogę przeskoczyć.
You set it up wrong. So don't say that.
Źle się ustawiasz. Nie mów tak. Opona musi być tutaj.
Your tire needs to be here.
If you guys back up, I can see and I can line up.
Cofnijcie się, żebym widział, jak kierować.
Left a little more.
Trochę w lewo.
Okay, right there.
Stop.
Stop. Stop. Put your bucket down and back drag that.
Opuść łychę i pociągnij w tył.
Tip it up a little more and then come down.
Zwróć ją do góry i opuść.
Untip it. Tip it up.
W dół. Do góry. W dół.
Come down. Down.
Okay, just be quiet and let me back drag it.
Bądź cicho i pozwól mi działać, wiem, jak się cofa.
I know how to back drag it.
No, you don't.
Nie wiesz.
Holy.
Keep going till you don't leave a mess.
Jeszcze aż będzie równo.
There. There you go.
Tak, dobrze.
Good. What we're going to try to do is lift this truck up, okay?
Spróbujemy podnieść przód ciągnika.
Nice and slow.
Powoli.
Roll the bucket a little bit.
Obróć trochę do tyłu.
Hunter, put it in reverse. Get your foot on the brake.
Wrzuć wsteczny i trzymaj nogę na hamulcu.
Hey, both of you guys are saying two opposite things.
Mówicie dwie różne rzeczy, nie wiem, co robić.
I don't know what to do.
I wouldn't look at your grandpa. I'd look at me.
Nie patrz na dziadka, tylko na mnie.
Ready?
Gotów?
Go with him, Hunter. Go with him.
Odjeżdżaj z nim.
Hold up.
Do góry.
Great.